Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie z pięknej kaszubskiej malowniczej wsi. Wraz z moimi znajomymi postanowiliśmy wyrwać się na kilka dni z Warszawy. Wybraliśmy to miejsce nieprzypadkowo, ponieważ okolice Sasina, plaża w Stilo jest uznana za najpiękniejszą plażę nad polskim Bałtykiem, a więc zobaczymy, czy faktycznie jest tutaj tak pięknie. W przewodnikach jest opisywane, że to są takie jeszcze dzikie, dzikie, mało uczęszczane plaże. My celowo wybraliśmy wrzesień, bo chcemy tutaj bardzo aktywnie spędzić czas. Nie tylko leżąc na plaży, ale głównie skupimy się na jeździe rowerem, zbieranie grzybów. No i zobaczymy, co tutaj jeszcze okoliczne miejscowości nam za atrakcje serwują. Jest ponoć tutaj bardzo dobra restauracja. Zobaczymy. My zatrzymaliśmy się w przecudnym domku. Naprawdę jest sympatycznie. Właśnie tam moi przyjaciele, znajomi już się rozkładają, czyli za chwilę Wam pokażę domek. Pozwólcie, że pokażę Wam domek, w którym zatrzymamy się na kilka dni. Wchodząc, od razu przykuwa naszą uwagę przepiękna miskanta chińska, która potrafi nawet dorastać do 3 metrów. Idąc dalej, mamy tutaj hamak, mamy tutaj huśtawkę. Od razu wyłania nam się piękna zielona ściana, która jest porośnięta winobluszczem i bluszczem. Świetnie to naprawdę wygląda. Na dole jest, widzę, lawenda, kocimiętka, czyli fajne zioła. Super to wygląda. Ale chciałem Wam również pokazać ten śliczny taras. Spójrzcie proszę, jak to fajnie wygląda. Fajna przestrzeń, wychodząc prosto z domku możemy tam sobie spędzić fajny letni wieczór. Naprawdę fantastyczne rozwiązanie. Te kilka doniczek wysypane żwirkiem. Bardzo dobrze to w mojej ocenie wygląda. Spójrzcie. Super. Idąc dalej, tutaj znajdowały się dwa dodatkowe jeszcze kolorowe rowery, które no niestety już moi znajomi porwali, bo pojechali zwiedzać okolice. Tak jak mówiłem, że będziemy jeździć rowerami, czyli Zanim jeszcze zdążyłem cokolwiek nagrać, to oni już sobie pojechali. No trudno, może jeszcze uda mi się pokazać Wam te świetne dwa rowery. No mi został jeden czarny, na którym chyba raczej nigdzie nie pojadę. Ale wracając się do tego świetnego rozwiązania, gdzie tutaj są zioła, w zasadzie bardzo blisko pod ręką, bo zioła tak powinny być usytuowane, żeby nie biegać po całym ogrodzie. Spójrzcie proszę, jak to super wygląda. Takie zwykłe korytka drewniane. Do tego jest wyściółka, no i wsypana ziemia, posadzone zioła. Genialnie to wygląda. Wszystko pod ręką. Mięta, lubczyk, oregano. Na górze szczypiorek był. Coraz mniej tego szczypiorku jest. Naprawdę takie rozwiązanie jest genialne. No i co my tutaj jeszcze mamy? No tam z tyłu jakaś huśtawka dla dzieciaków. Tak to wygląda. O, wiata. I jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, którą muszę Wam pokazać. Spójrzcie proszę. Coś na kształt łodzi, ale jak pomysłowo to zrobione. Przepiękne pomidorki, ogórki były, wszystkie warzywa, włoszczyzna, seler, por, lubczyk, mięta, nawet liście sałaty. Spójrzcie, jak to przepięknie wygląda. Bajka. Teraz podążam na plażę w Stilo, która, tak jak wcześniej wspominałem, jest uznana za najpiękniejszą nad polskim Bałtykiem. Idę się przekonać, po piasku widzę, że jest naprawdę pięknie. Słoneczko też wyszło, a więc pozwólcie, że zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda. Widzę, że tutaj mogą występować foki. Mam nadzieję, że spotkam jakąś. Zobaczcie, jak pięknie to wszystko wygląda. Słoneczko, jest wrzesień, ale naprawdę to dobrze wygląda. Bialutki piasek. O, widzę, ludzie sobie rowerami przejeżdżają, bo to jest naprawdę gdzieś kilometr, no do 1,5 kilometra od Sasina przez las, czyli naprawdę infrastruktura bardzo fajna. Nie chcę filmować ludzi, czyli Wam pokażę tutaj, jak to pięknie wygląda. Naprawdę uważam, że to wygląda genialnie. Może być mnie trochę słabo słychać, ponieważ jest tu dość ogromny hałas. No spójrzcie.
Ta linia brzegowa świetnie wygląda. Tam dalej są jeszcze wydmy. Postaram się również pokazać te wydmy. No i jest w końcu morze. Czekajcie, ściągnę sobie buty. Idziemy do morza? Nie, nie będę wam pokazywał morza. Pokażę wam linię brzegową. Spójrzcie, proszę. Fantastycznie to wygląda według mnie, czyli dobrze przewodniki opisywały, że jak na dziką plażę, to właśnie w to miejsce. Kochani, uważam, że naprawdę warto było tutaj przyjechać. Co prawda pogoda nie jest najlepsza, co chwilę słońce wybija się za chmur, ale dla tego piasku naprawdę, jeśli lubicie bardziej odosobnione miejsca, mniej zatłoczone i taki naprawdę super kontakt z naturą, to ta plaża dla Was będzie idealna. Na tych wydmach jest mnóstwo roślin, które są pod ochroną. No i prosiłbym, żebyście po prostu nie wchodzili, bo zauważyłem, że czasami ludzie sobie lubią skracać drogę i przy tym niszczymy po prostu naturę, rośliny, płoszymy ptaki, zwierzęta, które tutaj sobie nadmorskie żyją. Czyli dbajmy o naturę i pozwólmy się cieszyć innym. Kochani, tak jak wspominałem, spójrzcie, jaki jest piękny piasek i jak to wszystko genialnie wygląda. Te sosny i tutaj ten nadmorski pas. Tędy można spokojnie spacerować. Za chwilę będą wrzosy kwitły, tak jak już wspominałem. No bajka, po prostu bajka. Spójrzcie. Ja jestem zachwycony. Ktoś, kto lubi spacerować, właśnie jeszcze jesienią, to jest genialne. Można iść na prawo, można iść na lewo. Coś pięknego. Wczoraj była przepiękna pogoda, a więc cały dzień spędziłem na plaży. No dzisiaj troszeczkę gorzej z tym słoneczkiem, więc postanowiłem iść do lasu, pozbierać grzyby, bo już tutaj od miejscowych ludzi wiem, że jest strasznie dużo ich, jest wysyp, ludzie koszami noszą, czyli ja też spróbuję sił w nadmorskiej miejscowości zbieraniu grzybów. Zobaczymy, jak mi szczęście dopisze, bo każdy grzybiarz ma swoje miejsca i nikt ich prawdopodobnie nie będzie chciał mi zdradzić. Ja również w miejscu, gdzie mieszkałem, miałem swoje ulubione lasy i wchodząc zawsze kończyło się to wielkim sukcesem. Zobaczymy, jak tym razem będzie, czy też mi szczęście dopisze. Póki co idę zbierać grzyby. Będę Was informował na bieżąco o swoich zbiorach.
No i są, kochani, wejście do lasu. Spójrzcie proszę, jak one nam się tutaj przepięknie chowają. No ale moje oko grzybiarza dostrzeże je wszędzie. Tutaj są jeszcze jakieś większe, bo zawsze grzyby jak pokazują się, to zawsze rosną takimi grupkami. Spójrzcie, o jaki piękny borowik. Coś pięknego, jak się pięknie schował pod młodą sadzonką dębu. Zobaczcie. Dla mnie to jest dosłownie gratka. Spójrzcie, las nie jest za wielki, jest to taki młody sosnowy las. To już nie zagajnik, ale taki. O, i jeszcze tu jest! Uwielbiam to. Właśnie, jak zbieramy grzyby, no ten to troszeczkę większy. Jak zbieramy grzyby, to ja zawsze sobie przykucnę i rozglądam się dookoła. Radar, gdzie są grzyby? A tam jest mój kosz. Właśnie, bo taki wielki, taki wielki stylowy kosz zabrałem i mam zamiar nazbierać cały. Trzymajcie za mnie kciuki. Jestem w zagłębiu grzybowym. Spójrzcie proszę, jakie piękne grzybki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Słuchajcie, tu jest tak dużo grzybów, że ja z tym koszem wyjdę za 5 minut. Pełnym. Kochani, moja nadmorska przygoda już dobiega niestety końca. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Was zachęciłem do odwiedzania niekoniecznie tych bardzo utartych szlaków. Czyli jak będziecie mieli okazję, zapraszam do tego magicznego miejsca. Pozdrawiam Was i życzę Wam wszystkiego najlepszego.